Cześć, witam serdecznie wszystkich, z tej strony Piorun. Chciałem Was ostrzec przed sygnalistami w Waszych miejscowościach i miastach, którzy po prostu biorą sobie za cel honoru robienie za takich strażników Teksasu, za przeproszeniem, i po prostu zgłaszania wszystkiego, co jest według ich nielegalne. No właśnie. Na przykład powiem Wam szczerze, macie instalację fotowoltaiczną, która jest legalna, która spełnia wszystkie standardy bezpieczeństwa, a taka osoba zadzwoni perfidnie na policję i powie, że macie nielegalną instalację. Oczywiście policja nie zweryfikuje tego od razu, tylko przyjedzie pod wasz dom, zrobi wam z życia bagno, sąsiady wyjdą z telefonami, zaczną to nagrywać. No i potem będą jakieś tam głupie komentarze we wsi czy w mieście. A ta osoba, która jest sygnalistą, nie poniesie żadnej odpowiedzialności, bo jest chroniona prawem, które ustanowił nasz wspaniały kurwa rząd. No tak, dziękuję naszemu pierdolonemu rządowi polskiemu, że zrobiliście coś takiego, co się nazywa sygnalistą. Takie bezmózgie bydle, które kurwa może podpierdalać sąsiadów z zawiści, tylko dlatego, że oni mają lepiej niż on. Wspaniale po prostu. Powiem wam szczerze, jestem dumny kurwa, że jestem Polakiem w tym momencie. Bo teraz powiem wam szczerze, nie mogę sobie założyć mocniejszej na przykład fotowoltaiki niż to, co mam. Dlatego, bo jakiemuś sąsiadowi zaraz coś może odpierdolić i mnie podpierdolić. A przypominam wam, że instalacje w Polsce należy zgłaszać o mocy 6 kW. Do 0,9 kW nic nawet nie musicie zgłaszać w gminie. Po prostu. Ale te osoby, które podpierdalają perfidnie, kablują, donoszą, są pierdolonymi sprzedawczykami, o tym nie wiedzą. I po prostu, że sąsiad jest zawistny, że ty masz, ale on nie ma. No to on zadzwoni na policję, cię podpierdoli, że ty masz nielegalną fotowoltaikę albo nielegalną pompę ciepła i zaraz zamiast policja tego nie zweryfikować, a jakie pan ma na to dowody, że sąsiad ma coś nielegalnego? On nie ma żadnych tych dowodów. Po prostu podpierdolił z zawiści, dlatego że wy macie, ale on nie ma. A policja zamiast przyjechać, po prostu zweryfikować informacje, pojedzie do was, pod wasz dom i zrobi wam z życia bagno. Pod tym filmem w opisie umieszczę wam link właśnie do strony, gdzie jest ładnie opisane, kim jest sygnalista i jak jest zabezpieczony prawnie. Pamiętajcie, nawet najgorszą świnię, która jest chroniona prawnie, można ruszyć, tylko trzeba pójść do ludzi, radców prawnych czy prawników, którzy się na tym znają. Pozdrawiam serdecznie.